Zapraszamy do obejrzenia wywiadu z Jarosławem Pająkiem i Robertem Motyką z kabaretu Paranienormalni, który nagraliśmy przy okazji występu artystów w Lubaniu w piątek czwartego kwietnia bieżącego roku.
Jakiś czas temu ruszyliśmy w trasę z naszym najnowszym repertuarem Ostre Cięcie, czyli prezentujemy Państwu nasze najnowsze skecze bez recepty. Zapraszamy do naszego paranienormalnego świata pełnego humoru abstrakcyjnego, spraw dam, damsko-męskich, sytuacji...
No.
Mm,
Bardzo więcej męskich.
tak, ale damskich również. Zapraszamy także młodszą publiczność, która przychodzi licznie, ponieważ prezentujemy podwójny stand-up, pojedynczy również. Jest to taki swoisty miks wszystkiego, co Paranienormalni kochają najbardziej, czyli abstrakcja, komedia pomyłek, kolorowo, ale także i dużo zaskoczeń i powrotów do klasyki, ponieważ po wielu, wielu latach wraca doktor Prozak, który przyjmuje kolejnego pacjenta i okazuje się, że doktor Prozak ma większy problem niż pacjent, który przychodzi, a pacjent też niczego sobie.
Mhm, no. Ja się nagadałem, to może teraz coś ty.
Ech, tak to mniej więcej wygląda. Jesteśmy w miejscu, które ma swoją głęboką tradycję i tu się oddycha.
Tak.
Kabareciarze zdradzili, skąd czerpią inspirację w tworzeniu skeczy.
To jest takie połączenie życia i głowy. Czyli coś widzimy i mielimy to w swoich głowach, mózgach, rozumach, tak jak nam się wykształciły do tego typu pracy. <laughs> One się wykształciły tak właśnie. No i przepuszczamy przez nie te nasze wszystkie pomysły i powstają skecze.
Bo wszyscy myślą, że jak my ruszamy w trasę, jesteśmy na przykład sześć dni w trasie i w busie jest sex, drugs and rock and roll, to nie. To jest tak, że oczywiście bus jedzie w określonym kierunku, a my e, cichutko nad laptopem, skoncentrowani, obserwujemy to, co dzieje się za oknem, szukamy pomysłów, wymieniamy między sobą te, które już gdzieś zostały zapisane, otwieramy szufladę, wyciągamy jakieś takie zalążki czegoś, co mogłoby potem być sketchem, no i generalnie obserwujemy bacznie. I też staramy się zapraszać publiczność do takiego świata, w którym ten humor nie dzieli Polaków, a mimo wszystko łączy, więc nie ma polityki. Bardzo, bardzo jesteśmy z tego dumni, od wielu lat pielęgnujemy tę tradycję. Nie ma polityki, prawda?
Nie ma, nie ma polityki.
Wkradła się odrobi, odrobiny religii się wkradło, proszę Państwa, ale uspokajamy.
Nie, religia, wiem, co jest religia. To po prostu,
No i jesteś przebrany za siostrę zakonną, to jak byś to określił?
po prostu kostium zakonnicy.
O, właśnie. <laughs> To tak wygląda.
<laughs> To <laughs> tak.
Ale jest bardzo bezpiecznie.
No i
Jarek i Robert przybliżyli również kulisy swojej pracy i poświęceń z tym związanych.
jak zaczynasz to robić, to wydaje ci się, że to jest lekki kawałek chleba, a potem okazuje się, że, że ta kromka trochę waży, że tutaj jest, trzeba się dobrze przygotować, że trzeba być dobrym aktorsko, trzeba być dobrym fizycznie, bo psychicznie, bo cały czas jesteś na scenie, ruszasz się, nie możesz być jakiś kulawy, nie możesz mieć zadyszki, więc musisz tam trochę biegać, tak, dbać o swoje zdrowie, no i musisz mieć przede wszystkim talent w tym kierunku.
Że ta kromka trochę waży. Psychicznie.
Jest wielu takich artystów, którzy próbowali gdzieś, no i pasję przede wszystkim, tak, czyli talent, pasja, no dużo rzeczy się na to składa, żeby to wszystko funkcjonowało.
No i pasję przede wszystkim.
Nie jest to wcale taka bardzo Łatwa praca, ale, ale jeżeli to kochasz tak jak my kochamy, no to dla nas nie jest to pracą tak naprawdę do końca.
Zawsze jak stajemy na końcu naszej, tutaj, naszego spektaklu, mówimy do ludzi, słuchajcie, dziękujemy, że jesteście, to jest najlepsza robota na świecie.
Tak jest.
No bo czy może być coś piękniejszego, jak stoimy na scenie i widzimy czterysta uśmiechniętych twarzy, osoby, które... Yy, mo, co?
Tak, może być. pięćset uśmiechniętych twarzy.
Tak właśnie. I do tego zmierzamy.
<laughs>
Na zakończenie Paranienormalni pozdrowili mieszkańców Lubania i naszych widzów.
Bardzo serdecznie pozdrawiamy mieszkańców e, Lubania.
Lubania. Pozdrawiamy także wszystkich widzów telewizji Lubań. Proszę Państwa, jesteśmy mocno sentymentalnie związani z Wami, dlatego że kabaret powstał w dwa tysiące czwartym roku w Jeleniej Górze, nieopodal tam, ale my pozdrawiamy dzisiaj Lubań.